Nazywam się Ula Kreft, jestem kierowniczką budowy na inwestycji Miasto Gdy. Praca w Invest Komfort to szansa na zdobywanie doświadczenia przy ambitnych projektach, współpracę z doświadczonymi specjalistami oraz realne wsparcie na każdym etapie kariery. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania, ale też ogromną satysfakcję, bo na własne oczy możemy zobaczyć efekty swojej pracy. Invest Komfort to także nowe technologie i innowacyjne rozwiązania, które ułatwiają codzienną pracę i pozwalają rozwijać kompetencje. Jeśli szukasz miejsca, gdzie możesz się uczyć, realizować odpowiedzialne zadania i mieć realny wpływ na to, co budujesz, to świetne miejsce, by zacząć. W Invest Komfort pracuję od jedenastu lat. Zaczynałam w dziale przygotowania produkcji, ale już tam czułam, że budowa to moje miejsce. Dlatego po roku trafiłam na inwestycje nad morze, gdzie zostałam inżynierką budowy. Później na Botanice byłam kierowniczką obiektu i kierowniczką robót, a trzy lata temu objęłam stanowisko kierowniczki budowy. Pracę w Invest Komfort cenię za to, że jesteśmy otwarci na innowacyjne rozwiązania, tak jak w przypadku inwestycji Miasto Gdy, gdzie po raz pierwszy wykonaliśmy ścianę szczelinową, która pozwoliła nam maksymalnie wykorzystać powierzchnię działki.